Dzień dobry. Witamy Was z panem Kitkiem. Pierwszy odcinek po targach w Warszawie. Odcinek zrobimy techniczny, czyli taki, którego nie lubicie za bardzo, a ja lubię je bardzo, bo lubię takie techniczne rzeczy. Mamy tu taką pacjentkę, lampkę t6.1 Full Ledzik i kupiliśmy ją za śmieszne pieniążki, za 7 stówek. Wrzucam Wam link, żebyście uwierzyli. Wam pokażę, co jej dolega do szczęścia. Jeden uchwycik muszę dospawać z innej lampy takiej samej. Mam, została mi gdzieś na części, więc nie ma problemu, działamy. Sorki za dźwięk chwilę temu, ale pan Kitek zasłonił mi mikrofon. Nie będę już tego nagrywał od nowa, dam to troszkę głośniej. Będziecie słyszeć, tu już jest normalnie. Pan Kitek się cały czas tu plącze, bo jest królem podwórka. Tak? Jesteś królem podwórka? Jesteś. Dobra. Lampka, szkło praktycznie idealne, tam jakieś drobne ryski. Nie będę tego lakierował, lepiej to zostawić w oryginale. Tutaj, patrzcie, góra, uchwyty calutkie. Oczywiście Europa, pamiętajcie, białe kółeczko musi być, nie czarne. Końcówka D, pyk, czyli tutaj półeczka w czarnym macie, tutaj srebrne też w macie, na górze druga do kompletu z tym samym numerkiem. Tutaj nie nagrywałem Wam, bo tutaj od dołu też brakowało uchwytu, ale tutaj było takie raczej nie do powtórzenia dla amatora, więc tego Wam nawet nie nagrywałem, jak to się robi, bo tu nie było niczego, a miałem gdzieś z takiej samej lampy tylko pół uchwytu, tu resztę musiałem dorobić. To jeszcze tutaj wiadomo, to się reguluje, musi się to kręcić, więc to takie dosyć, dosyć bardzo skomplikowana naprawa, więc nie zaprzątałem Wam tym głowy, ale to drugie pokażę Wam bez problemu. Zobaczcie, brakuje uchwytu B4. Taki oto pisze B4 jak byk. Patrzcie, o, tak jest urwany. Ja mam tutaj z jakiejś starej lampy, co potrzebowałem chyba na soczewkę. Mam ten uchwycik B4. Fabryka nie przygotowała tutaj miejsca na zestaw naprawczy, więc nie wiem, po co je oznaczyli, bo dziurek tutaj nigdzie nie ma, żeby zamocować reparaturkę. No ale my sobie poradzimy bez reparaturki, bo to jest nasza reparaturka. Pomyślę tylko, jak ją uciąć, ale może tutaj przy samej krawędzi jakoś tam spawem z tej strony się też dostaniemy, a tutaj będzie najłatwiej nam to tutaj chyba przy tej krawędzi przyspawać, niż jakieś zrobić tutaj wycinanki, cuda. Trzeba sobie ułatwiać życie. Zaraz Wam pokażę. Zaczynamy.
Jeszcze tylko pokażę dla tych, co jeszcze nie oglądali, a dużo z Was pytało. Poprzednie odcinki gdzieś o naprawach, co będzie nam potrzebne. Zwykły palnik taki gazowy w każdym markecie, gdzieś tam w Action są za 7 zł, ale te lepiej kupić gdzieś w jakimś sklepie z materiałami budowlanymi, ale to jeden traficie będzie działał pół roku, drugi traficie nie będzie działał od początku. Tu mam takiego dremelka z Boscha. Tu nie patrzcie, bo on jest tutaj na zimę, bo jak się spawa na zimnym, no to to jest aluminium, więc wtedy gaz nie przelatuje, szybko zamarza, więc on jest tutaj normalnie cały srebrny. No i co tutaj? Spoiwo PP T2X. Tutaj macie napisane gdzieś na obudowie. Szukamy, z czego to jest zrobione, jak dobre spoiwo. Tu nie, tu nie. O, tu macie PP GF30. Zaraz zobaczymy, czy to jest to samo, ale to samo. Jak mówiłem, PP T2X, tu macie spoiwa, które łapie ten plastik, więc mamy tutaj ten PP GF30 również w tym, więc bierzemy się do roboty. Najpierw ucinamy tutaj wszystko na gładko i później w tym naszym drugim uchwyciku działamy. Dobra, to co? Szlifierka i upierdzielam tutaj wszystko na gładko, tak żebyście może widzieli. Postaram się to zrobić. O, jakoś tak, pyk. Może nie tak. Muszę sobie dobrą pozycję złapać, tak żebyście też coś widzieli. Pyk. Może tak. O, tak jest najlepiej. Wszyscy wszystko widzą. Zaczynamy. Zobaczmy, czy jest ok, czy tyle wystarczy. Jest na gładko. No nie wiem, czy tyle, czy więcej. Wiecie, <laughs> różnie. Jak nie zrobię, będzie dobrze. Ale żeby tutaj się nie narobić, też żeby tutaj nie było za blisko szkła, bo tu się łączy ze szkłem. Więc chyba tak wystarczy. Bierzemy teraz tak samo to. Obcinamy tutaj jeszcze dalej. Najlepiej tu od tej strony, tak jakby go stąd odłamać, a resztę już dotniemy sobie, porównując co chwilę do tamtego. Zaczynamy. Więc tak, utniemy go.
Jest git. Jeszcze się cholerstwo trzyma. O, puszcza na kleju. Proszę bardzo. Mamy, jak widzicie, z zapasem razem z klejem. Teraz sobie będziemy to powolutku, bez pośpiechu dopasowywać. Widać tutaj, tu mamy do samej krawędzi, no ale tu nie możemy, bo tu już jest, widzicie, klej. Tu może złapiemy tego kancika, więc powolutku przycinam równiutko z góry na dół. Już można popatrzeć od tej strony ten kształt, żeby złapać tą odległość mniej więcej tu pyk, tu po krawędzi. O, wszystko nam tutaj pokazuje. A jak nie, to tak jak tu obcinaliśmy, może będzie najprościej pojechać. No jak nie zrobimy, to będzie dobrze. Dobra, działamy. Wstępnie przycięte, wstępnie oczywiście. Teraz sobie można podopasowywać. Jeszcze jest dosyć, widzicie, tu jeszcze jest ta warstwa, a tutaj ją mamy jeszcze nie ściętą, więc sobie jeszcze szlifujemy, aż nam się wszystko elegancko zgra. Widzicie, już byśmy mogli to nałożyć i przyspawać, ale to jeszcze nie to. Jeszcze minimalnie brakuje. Cyk. Ewentualnie można w sumie to zeszlifować i będzie prościej.
Trzeba, widzicie, troszkę sobie tutaj poprzymierzać, popróbować w różne strony. No, w sumie może będzie lepiej to zeszlifować niż to. O, tak zrobimy. Teraz to przyszlifujemy ładnie. Może od tej strony, o, nie przy szkle. Przymierzamy. Już troszkę tylko nie tak. Odwrotnie. Tak. A może teraz troszkę w sumie. Troszkę teraz to szlifniemy. Tak, już praktycznie jest identyko. Zobaczymy jeszcze tutaj, z tej strony, czy się wszystko zgrywa.
Wiecie co, tak już zostawimy. Grzejemy sobie dremelka i można to już łapać. Dremelek już prawie ciepły. Przykładamy w te same miejsca. Troszkę bardziej tu. Tolerancja też jest spora, więc nie ma co przeżywać, jak będzie pół milimetra się nie zgadzać. I tak to wszystko się dokręci. Otwór, jak widać, jest spory, a tutaj śrubka wchodzi mała, więc to jest ta nasza tolerancja. O, troszkę bardziej tak naciągniemy. Co? Robimy rowek na naszą spoinkę, na nasz spawik. Teraz tu boczek. Teraz od przodu. O, widzicie, równa kreseczka, praktycznie niezauważalna. Gaz nam się już kończy, ale na tyle, co tutaj musimy tylko to zespoinować, do niczego więcej nam to nie jest dremel potrzebny, więc tylko cyk. Jego się ładuje normalnie gazem jak zapalniczkę, tu macie w dupce dziureczkę, nabijacie gaz i cała robota. Dobra, gasimy go. To już sobie odkładamy. I co? Bierzemy mały, cienki trójkącik i zaczynamy sobie ciągnąć po prostu jednym ciągiem. Zacznę może tutaj od tej strony. Może Wam tu jakoś postaram się przybliżyć. Tak, może będziecie lepiej widzieć. Zaczynamy.
Fajnie robić to na świeżym powietrzu. Wiadomo, żeby nie wdychać tych oparów tego plastiku. Wiadomo, że nie jest to zdrowe. Dlatego na świeżym powietrzu najlepiej robić takie dziwne prace. Teraz lecimy na tą stronę. Widzicie? Jeszcze coś tam? Mam nadzieję. Pokażę może teraz tak bardziej. Słońce nam chyba nie pomaga w tym wszystkim. I obracamy. I lecimy teraz w tą stronę. To już też polecimy jednym ciągiem. O, powinniście wszystko fajnie widzieć. Trzeba się dobrze tutaj zaprzeć, złapać i jednym ciągiem ładnie, solidnie, dokładnie, raz przy razie. Tutaj jest po skosie, więc troszkę nam zjeżdża, ale nie ma problemu. Najwyżej się dołoży jeszcze jedną spinkę. Tutaj myślę, czy to wzmacniać jeszcze, czy jest wystarczająco. Na razie to jeszcze tutaj rozlejemy ten spaw. Widzicie, wygładziło to. Widzicie, z połysku robi się matowe. Już jest, widzicie, już można dotykać, już jest twarde. Teraz przód.
Tu już Wam pokazywałem, jak macie taką końcówkę, najlepiej ją sobie po prostu obciąć na świeżo. No i co? Generalnie można to już tutaj uznać za gotowe. Czy więcej coś tutaj wzmacniać? Nie wydaje mi się, z każdej strony. Zobaczcie, prawie, prawie niewidoczne. Tu przy samym tutaj kanciku zrobione, nie gdzieś tutaj, tylko przy samej krawędzi. Zobaczcie, jest łóżko. Tutaj też to wszystko się fajnie zgubiło. Pokażę Wam jeszcze z dalszej perspektywy. Zobaczcie, można śmiało podnosić już za to ucho, nie ma problemu. Naciskać, trzyma normalnie jak w oryginale. Więc myślę, że nie będziemy już tego bardziej czymś smarkać dodatkowymi spawami. Tak zostawiam. I picabello. Tu Wam jeszcze pokażę, może z ręki. Słoneczko świeci. Troszkę pomaga, troszkę przeszkadza. Zobaczcie. Ta strona. Tutaj. Ta strona. Jeszcze, żebyście widzieli. Możecie sobie normalnie za to łapać, trzymać. No i praktycznie niewidoczne. Dobra. Nie zawracam Wam już gitary. Jeszcze będzie, pamiętajcie, jeden odcinek z targów. Pokażę Wam tego Amerykańca, co tam był. I tyle. Na razie.